Samiczka moja kalifornijska. Młoda mama. Urodziła niedawno. No proszę, maluszki. Sześć sztuk. Wszystkie wychowała. Zdrowiutkie. Grubaski. Pokaż się. Chodź tutaj. Pierwszy raz miała młode. Także fajnie. Sześć sztuk to nie mało. Akurat mogła wszystkie wykarmić. Grubiutkie przez to. Szybko rosną. Mają teraz siedemnaście dni. Jeszcze widzę, do miseczki nie podchodzą, same nie jedzą. Ale już się po, po klatce całej porozchodziły. W gnieździe już też nie bardzo siedzą, więc niebawem będą zajadać sobie zboże, sianko. A tu szczęśliwa mama.